Dzień dobry Państwu. Dziś znów poruszam temat księdza Piotra Glasa, który jest oskarżony o molestowanie seksualne chłopca. Chłopca, który dziś, jak wiemy, jest księdzem i postanowił po 20 latach przypomnieć sobie, światu, przede wszystkim sądowi brytyjskiemu o tym, jaką gehennę przechodził, jaką traumę przechodził, jak straszliwie został skrzywdzony. Oczywiście, tak, wiem, jest domniemanie niewinności i na tę chwilę nie możemy mówić o księdzu Glasie, że jest winny, ale waga zarzutów jest duża. Czy dało się to wszystko wymyślić? Niech każdy z Was to sam oceni w swoim sumieniu, w swojej mądrości, w swoim sercu, za sprawą swojej empatii, jeżeli ją oczywiście posiada. Proszę Państwa, Marcin Kosma-Rybak udostępnił kolejne informacje, wstrząsające informacje, właściwie wstrząsającą relację, bo tu nowych informacji nie mamy, poza tym, że taką informacją będzie to, co czuje dziś matka ofiary, matka skarżącego mężczyzny, skarżącego księdza Piotra Glasa, oskarżającego księdza Piotra Glasa. Proszę Państwa, chcę odczytać tę relację i skomentować ją ku przestrodze, ku refleksji, ku świadomości. Reagujmy, kiedy jeszcze nie jest za późno, bo trauma związana z molestowaniem, z napaścią seksualną na dziecko, na młodego chłopca, czy też na dziewczynkę, oczywiście tutaj mówimy akurat o płci męskiej, w każdym razie na dziecko. Ta trauma pozostaje na całe życie. I ci, którzy tak mówią o Bogu, o egzorcyzmach, o wypędzaniu demonów, diabłów, sami najpewniej, jeżeli przyjąć tę kategorię istnienia jakichś nadprzyrodzonych bytów, sami są opętani chyba. No przynajmniej jakimiś zaburzeniami już schodząc na ziemię. I to bardzo mocnymi. Tę informację udostępnił Paweł Kostowski. Dziękuję Ci, Pawle, i pozdrawiam Ciebie. I proszę Państwa, tutaj przeczytamy post Marcin Kosma-Rybak, wstrząsająca relacja matki.
Woziłam tam dziecko i zmuszałam je, by tam chodziło, kiedy nie chciało. Matka domniemanej ofiary wykorzystania seksualnego przez katolickiego księdza powiedziała, że wstyd jej, że nie zdawała sobie sprawy z tego, co się działo i nadal siebie obwinia. Składała zeznania przed Sądem Królewskim w czwartym dniu procesu księdza Piotra Antoniego Glasa. Kobieta powiedziała ławie przysięgłych, że to było niepojęte, że jej dziecko nie było chronione i dodała, że ostatnią rzeczą, jaką ktokolwiek chce sobie uświadomić, jest możliwość tego, że jej dziecko mogło zostać skrzywdzone, zostać wykorzystane, wykorzystywane, bo to był najprawdopodobniej proceder długotrwały. Czyli mamy tutaj wyparcie faktu, ignorowanie poszlak, ignorowanie czasem bezpośrednich relacji, dowodów na to, że dziecko jest krzywdzone i to ignorowanie przez rodzica. Współczuję tej matce, ale jeszcze bardziej współczuję ofierze, bo musiała przechodzić ofiara, ten chłopiec, dziś mężczyzna, dziś ksiądz, niewyobrażalne piekło. Zobaczcie, osaczony przez wszystkich, przez tego, komu zaufał, przez autorytet, przez księdza, ale również obojętność rodziców, obojętność matki w tym przypadku, czy może nie obojętność, ale właśnie wyparcie. Wielki dramat to musiał być. Przypominamy, że ksiądz Glas jest oskarżony o 8 czynów rażącej nieprzyzwoitości oraz 2 czyny napaści na tle seksualnym wobec dziecka. Wiemy, że 3 zarzuty z tych 10 zostały oddalone, nadal jest 7 w mocy. Ksiądz miał, tutaj przypominamy, mowę wstępną prokurator koronnej Carli Carvalho. Opisywała, jak ksiądz osaczał dziecko i jego rodzinę, wykorzystując swoją pozycję kapłana do zdobycia ich zaufania, a później miał zacząć wykorzystywać dziecko do zaspokojania swoich fetyszy, swoich bardzo dziwacznych upodobań seksualnych. Ksiądz Glas jest oskarżony o masturbowanie się podczas trzymania stóp dziecka przy swojej twarzy oraz opozorowane takie walki z dzieckiem, doprowadzając do sytuacji, gdzie twarz dziecka znajdowała się bardzo blisko, blisko jego członka w stanie erekcji, podczas gdy stopy dziecka były jego twarzą. Dwukrotnie miał pocałować dziecko w usta.
Czytaliśmy już to, komentowaliśmy, nie będę tego komentował. Dodajmy, że miał fetysz stóp ksiądz Glas, bo z jednej ze szkół ukradł, przyznał się do tego, torbę pełną dziecięcych skarpetek. Przyznał się, że miał jakieś takie dziwne upodobania, ściągał z internetu zdjęcia stóp i no mógł sobie ściągać zdjęcia stóp, to nie jest zakazane. Ale napaść na dziecko jest zakazana, jest zła. Matka osoby pokrzywdzonej, tutaj to jest bardzo ważne, bardzo ważne. Matka osoby pokrzywdzonej powiedziała w czwartek ławie przysięgłych, że stała się zależna od pana Glasa, od księdza Glasa i nie widziała niczego niezwykłego w jego bliskości z rodziną. No ksiądz interesuje się rodziną, jest pomocny, jest miły. Ale przyznała, że dziecko czasem niechętnie odwiedzało księdza. Dla niej to nie był jeszcze niestety sygnał alarmowy. Dziecko mówiło, że oskarżony bywał bardzo blisko. Siadał na podłodze, przysuwał się bardzo blisko i tam coś pocierał. Nogę o dziecko. Powiedziałem dziecku, taka byłam łatwowierna, dziś mówi matka, może go bolała noga. No to nie ból, to popęd seksualny. Powiedziała, że gdy ksiądz przez jakiś czas nie miał wieści od dziecka, pisał SMS-y do matki i zachowywał się jak męczennik. Zobaczcie, szantażysta emocjonalny. Jak męczennik. O, bo do mnie chłopiec nie odpisuje, nie kontaktuje się ze mną, bo chłopiec ma ciebie dość, księże. Proszę bardzo. No to jeszcze można przeczytać kilka komentarzy. Matka opisała, jak nalegała, by dziecko spotykało się z księdzem, bo mówiła, że przecież dla nas jest taki dobry. Matka jeszcze nalegała na spotkania z księdzem, podczas gdy działy się takie, a nie inne rzeczy. Nie możemy być niewdzięczni, powiedziała. Typowe, skąd my to znamy? Ile takich relacji jeszcze będziemy musieli słyszeć? Mam nadzieję, że już nie będziemy słyszeć takich relacji, to znaczy, że takie rzeczy nie będą się zdarzać, ale póki Kościół ma taką, a nie inną sytuację wewnętrzną, póki tolerowane są wciąż w niektórych przynajmniej społecznościach jakieś bliskie relacje księży z dziećmi, no to takie relacje czasem się będą musiały pojawić. Ale oby się nie pojawiały, bo to jest straszliwa trauma. Ksiądz Glas nie lubił, gdy mu się sprzeciwiano, wspomina matka. Dla niego wszystko było czarno-białe. Jeśli się z nim nie zgadzałeś, nie przyjmował tego dobrze i sprawiał, że czułam się bezbronna w tej naszej przyjaźni. Być może narcystyczne też skłonności. Wielu księży ma narcyzm, dlatego że im się wmawia podczas toksycznego seminarium. Tutaj odsyłam do książki Roberta Samborskiego który opisał, jak jest w seminarium. No, patologia po prostu psychologiczna. W każdym razie ksiądz uważa, no zwłaszcza jak ma jakieś ciągoty tradycjonalistyczne, a troszkę takie Glas ma, że jest ponad innymi ludźmi, że jest ponad społeczeństwem. Tym właśnie objawia się klerykalizm. I ja jestem, podobnie jak papież Franciszek, jak to <laughs> mówił też Stanisław Obirek, antyklerykałem, klerorealistą. <laughs> Bo ksiądz niczym się nie wyróżnia od reszty społeczeństwa i nie ma żadnego powodu, żeby uznawać go za kogoś wyższego. To jest relikt czasów, które powinny już dawno odejść. Dobrze, po tej dygresji. Dla niego wszystko było czarno-białe. No taki szantażysta, tak? Trzeba było się zgadzać, terrorysta trochę. Opisała, jak lata później jej dziecko wyjawiło jej prawdę o wykorzystywaniu. Podczas rozmowy telefonicznej dziecko powiedziało jej: po tym wszystkim, co mnie spotkało i po tym wszystkim, co mi zrobił, nienawidzę go. Sąd usłyszał, zapytała, o kogo dziecko ma na myśli, a czy dopytał sąd, a ono odpowiedziało: ojca Petera, ojca Piotra, za to, co mi zrobił. Opisała siebie jako zdezorientowana, dodając, to po prostu niepojęte, że nie ochroniliśmy naszego dziecka. Człowiek nie wie, jak sobie z tym poradzić, nie ma żadnych wytycznych, jak postępować. To też jest ważny temat, bo skąd rodzic ma wiedzieć, można by zapytać. No, jakaś intuicja tutaj musi wystąpić, ale to są bardzo czasem ciężkie sprawy związane właśnie z tym klerykalizmem, że księdza się uważa za jakiś autorytet ponad miarę, no i jak tak emocjonalnie jesteśmy zapatrzeni w ten autorytet, to nie widzimy rzeczy, które być może dla postronnego obserwatora byłyby oczywiste, gdyby nie był emocjonalnie zaangażowany. Coś strasznego. Nadal siebie obwiniam, mówi matka. Byłam taka łatwowierna, byłam tak bardzo, bardzo łatwowierna. Jak mogłam do tego dopuścić? Tak bardzo się wstydzę. A proces trwa. Tutaj, proszę Państwa, pozwolę sobie przeczytać komentarz pani Ireny. On jest publicznie napisany, więc myślę, że to nie będzie żadne uchybienie autorce. Pani Irena pisze: nawet nie wyobrażacie sobie, jak bardzo bym chciała, żeby moi rodzice w końcu stanęli zamiast po stronie oprawcy, po stronie własnej córki, to opisuje własną sprawę. Żeby w końcu zachowali się tak, jak zrobiła to ta kobieta, która po latach przyznaje się, ta matka właśnie domniemanej ofiary, a mówię domniemanej z ostrożności, powiedzmy, dziennikarskiej. Jak ta matka mówi teraz.
Jak mogłam tego nie widzieć? Ale przynajmniej zrozumiała, przynajmniej uwierzyła w to, co się stało, a nie wypiera wszystkiego. Wiele lat myślę o tym, dlaczego tak jest i zdałam sobie sprawę, jak gigantyczną odwagą i dojrzałością jest przyznanie się do tego, że dało się omotać niebezpiecznemu człowiekowi do tego stopnia, że nawet pozwolono, żeby ich własne dziecko zamieszkało w jego mieszkaniu i narażając na wszystko to, co miało miejsce, czasami na ich oczach, i wszystko to tylko i wyłącznie dlatego, bo miał autorytet księdza egzorcysty. Przyznanie się do tego to narażenie się na gigantyczne poczucie winy, którego nie jestem nawet w stanie sobie wyobrazić. Dziękuję za pani dojrzałość i za to, że stanęła pani po właściwej stronie. Nie wiem, czy to nie chodziło też o księdza Glasa, ale nie ma takich informacji tutaj, więc być może chodzi o jakąś analogiczną sprawę. Ile jeszcze tych spraw, ale muszę powiedzieć, że z tych wszystkich materiałów, które zrobiłem o księże Glasie, to ten w jakiejś mierze był dla mnie najtrudniejszy i no i prawie się rozkleiłem, muszę powiedzieć, bo trauma, cierpienie, krzywda, która bije z tej relacji, jest niesamowita. Jest niebywała, przepraszam. Niesamowita to nie jest dobre określenie. Jest niebywała. Proszę Państwa, czekamy na dalszy ciąg procesu. Zobaczymy, jaki będzie wyrok sądu. Obojętnie od tego, jaki będzie ten wyrok, to proszę Państwa, mamy prawo komentować tę sprawę i mieć swoje zdanie i przestrzegać innych przed obojętnością na los skrzywdzonych, molestowanych dzieci. Niezależnie, czy to ksiądz zrobił, czy dyrygent chłopięcego chóru, czy nauczyciel, czy przełożony w harcerstwie, czy ktoś z rodziny na przykład. Nie bądźmy obojętni. Jakiekolwiek sygnały, kiedy występują, trzeba reagować. Oczywiście sprawdzać, weryfikować, ale reagować. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w następnych materiałach.